I ogólnie tak, rozmawiamy między sobą.
No.
Tam masz zbliżenie na twarz.
Mhm.
Kolejny raport przed nami i ze mną jest dzisiaj były piłkarz Arek Mysona.
Witam serdecznie.
Powiedz mi, ciężko się tutaj wraca do Łodzi? Przyjemnie? Jak to wygląda z twojej sytuacji?
No bardziej przyjemnie. Jestem tak raz na miesiąc, staram się przyjeżdżać do Łodzi, do syna i narzeczonej, ale zawsze staram się przyjeżdżać na ŁKS i kibicować chłopakom.
Jak ci idzie? Jeszcze kariera? Bo jeszcze grasz, mówisz, tak? To w jakiej lidze? Zdradzisz nam coś?
To jest liga regionalna, Blau-Weiß Prenzlau się nazywa. Zrobiliśmy jeden awans, teraz staraliśmy się zrobić drugi awans, nie wyszło, ale może za rok nam się uda.
Kondycyjnie jeszcze dajesz radę? Jak to wygląda? Widziałem też, że w ostatnim meczu Old Boyów materiał też się niedawno pojawił na naszym kanale, też grałeś, więc no chyba nie najgorzej z tą kondycją.
No brzuszka jeszcze na razie nie ma, więc na razie nie jest źle. Trenujemy cały czas w Niemczech, także kondycja jest i mam nadzieję, że będzie jeszcze przez jakiś czas.
Jak wspominasz swój ostatni powrót do Łodzi? Bo kilka razy grałeś w ŁKS-ie z przerwami, czy właśnie teraz ostatnio pomagałeś już w odbudowie klubu od dołu. Jak wspominasz ten okres?
No powiem tak szczerze, że przyszedłem, myślałem, że to trochę dłużej to potrwa. Chciałem zrobić awans z ŁKS-em, chciałem zagrać na nowym stadionie, który jest naprawdę ładny. Nie udało się, jakieś tam komplikacje były, nie będę wspominał, bo to nie ma sensu. Zawsze i tak tutaj sentymentalnie wracam do Łodzi. Zawsze chciałem tutaj zakończyć karierę. Nie wyszło, może jeszcze będzie mi dane tutaj chłopaków trenować.
Jeszcze powróćmy na chwilę do tego meczu Old Boyów właśnie. Mówisz, że jeszcze Old Boyem ty nie jesteś, ale grałeś z Old Boyami. Właśnie grałeś z Grzesiem Krysiakiem, z Rafałem Niżnikiem, z nim akurat pamiętam na boisku też występowałeś, jeszcze za czasów starej pierwszej ligi i chyba Ekstraklasy.
No powiem szczerze, że Rafał Niżnik to chyba do dzisiaj mógłby jeszcze grać i będzie grał jeszcze do 45 lat, bo nie dość, że się dobrze prowadzi jako były zawodnik, to wygląda na boisku naprawdę bardzo dobrze, tak? Technika została, wszystko zostało. Chłopaki, którzy grali w oldboyach, no wiadomo, już nie te czasy, tak? Są starsi, mają brzuszki, ale poruszać się na boisku, czy technika zostaje cały czas, tak? Więc bardzo przyjemnie mi się z nimi grało, dostałem takie od nich nauczkę, żebym może za rok, może za dwa jeszcze z nimi pograł. Zobaczymy.
Mówisz, że Rafał Niżnik się wyróżniał, tak? Przydałby się teraz w trzecioligowym ŁKS-ie? Jak oceniasz?
No, Rafał Niżnik by sobie poradził w pierwszej lidze, tak naprawdę. No zobaczymy, jak to by było kondycyjnie, może trochę gorzej, ale z jego techniką, doświadczeniem i to naprawdę zawodnik wielkiej klasy.
A jak patrzysz na drużynę i na potencjał obecnej drużyny tutaj w trzeciej lidze?
Dziwię się, że ŁKS tyle punktów stracił w tej rundzie. No miał taką przewagę wielką, mógł z hukiem już awansować do tej drugiej ligi, na razie nie wyszło. Są jeszcze 3 kolejki. Mam nadzieję, że sobie poradzi. No.
Wierzysz w chłopaków?
Liczę na to, że do końca trzeba wierzyć, mają punkt straty, ale zostały 3 mecze i muszą do końca wszystko wygrać.
Mówisz, że byłeś na ostatnim meczu tutaj domowym z Lechem Tomaszów Mazowiecki.
Kibiców też trochę było. Jak atmosferę porównujesz? Stary stadion, nowy stadion, atmosfera, ludzie? Jak to wygląda z twojej perspektywy?
<clears throat> Powiem tak, tutaj atmosfera zawsze była super, tak? Jest jedna trybuna, która jest naprawdę ładna, ale brakuje tej drugiej galerii, tak? Tutaj, kurczę, kibice zawsze przychodzili na stadion i ta druga trybuna, trzecia, czwarta też by się przydała. Tu więcej ludzi przychodziło, bardziej by to ładnie wyglądało. No mówię, brakuje tego, mam nadzieję, że ŁKS awansuje i wtedy będzie dobudowane to wszystko.
Ale poziom widowiska był wysoki, jak za czasów.
Poziom jest wysoki, kibice jak zwykle robią co mogą, żeby pomóc chłopakom na boisku. Chłopaki też starają się na boisku wygrywać mecze. Teraz może ostatnio nie wychodziło za bardzo, ale będzie dobrze.
Mówisz, że jeszcze grasz w piłkę właśnie w Niemczech, przychodzisz tutaj na mecze do nas i po zakończeniu kariery już myślałeś, co chcesz zrobić? Kim chcesz być?
Na razie gram w Niemczech. Tam chcieli przedłużyć jeszcze kontrakt na rok. Zobaczymy, jak to będzie. Jeśli byłoby tak, że nie przedłużę kontraktu, chciałbym wrócić do Łodzi. Chciałbym trenować młody rocznik ŁKS-u, a potem stopniowo może coraz wyżej. Zrobiłem teraz kurs opiekuna, jadę z chłopakami 2008 rocznika na obóz i mówię, no zrobię potem kurs trenera i chciałbym tu w ŁKS-ie być przy ŁKS-ie, trenować młody rocznik, może potem trochę wyższy.
Czy jakieś emocje związane w sercu zawsze będą tutaj?
No oczywiście, no tak naprawdę ŁKS mnie wychował. Tutaj zagrałem najwięcej meczy i spotkań w Ekstraklasie i w pierwszej lidze i chciałbym w ŁKS-ie zostać.
No jeszcze tak nawiązując właśnie, jak wspominamy Ekstraklasy, pierwszą ligę, nie wiem, jakaś bramka, jakieś spotkanie ci szczególnie zapadło w pamięci z tamtego okresu, z tamtych czasów?
Jedyne co żałuję, że nie strzeliłem bramki z Widzewem, bo to na pewno w sercach mi zostało, ale tam jakieś bramki zostały w pierwszej lidze, w Ekstraklasie, pewno pierwsza bramka z Górnikiem Zabrze, to był mój setny występ w ŁKS-ie i na pewno ta bramka na razie została w pamięci.
Ja pamiętam twoją bramkę, być może to nawet z Górnikiem Zabrze, tą z rzutu wolnego, z dalekiej odległości. To właśnie o tej bramce mówimy?
No właśnie o tym mówię, pierwsza bramka w Ekstraklasie w ŁKS-ie.
No, pokusisz się może o wytypowanie, czy chociaż przedstawienie scenariusza ostatnich właśnie trzech kolejek w naszej trzeciej lidze, czy raczej nie będziesz chciał?
No, ale to jest bardzo proste, no ostatnie trzy kolejki ŁKS wygrywa. Na Widzew tam nie patrzę, bo raczej nie ma szans, no i wyskakuje na pierwsze miejsce. Nie ma innej opcji.
Możemy uzyskać zapewnienie, że będziesz wspierał chłopaków w ostatnich trzech meczach?
No ja wspieram chłopaków od dłuższego czasu, więc jeśli tylko jestem w Łodzi, to na pewno przychodzę na mecze i wspieram chłopaków, czy to grają na wyjeździe, czy u siebie, patrzę w tabelę i liczę na to, że ŁKS awansuje. No, mają jeden punkt straty, ale to jest jeden punkt straty tylko, tak? Widzew teraz gra z liderem. Tutaj jest wynik, no zobaczymy jaki będzie, bo to może być różnie. Liczę na remis i ŁKS wygra i awansuje na pierwsze miejsce tabeli.
Dzisiejszy raport przed meczem ligowym z rezerwami Mistrza Polski Legią Warszawa dobiegł końca. Oglądajcie nas i subskrybujcie nasz kanał po więcej informacji z życia klubu.
Oraz serdecznie zapraszam wszystkich kibiców ŁKS-u na ostatni mecz z ŁKS Łomża 9 czerwca o godzinie 18. Wspierajcie ŁKS.